Cześć moi drodzy! Ponownie jesteśmy przy walce z bossem. No i mam nadzieję dzisiaj go pokonać. Mam wielką nadzieję dzisiaj go pokonać. Zobaczymy, co za chwilę się wydarzy i jak w ogóle całość się potoczy. A jeszcze zanim chciałbym coś sprawdzić, także pozwólcie mi. Chciałem tylko zobaczyć dwie kolejne katany, które tutaj w ogóle mam. To jest krótka katana. Czy mam coś dłuższego? Klinga chaosu. Okej, ta jest zdziebko dłuższa. Nie jest ulepszona, a jest zdziebko dłuższa, jak zresztą widać. A jeżeli chodzi o wyprowadzanie ataków? A chyba seria tych zwykłych ataków jest taka sama. Dokładnie. Ale nie ma przytrzymania, zdaje się. A nie, ma przytrzymanie, o kurde. Dobre, dobre. Oczywiście walczyć nią na razie nie będziemy, nie ma to większego sensu. Ale jestem ciekaw. Ta klinga chaosu jest zdziebko lepsza. Lepsza pod tym względem, że ma lepszą absorpcję przy osłonie dla poszczególnych jakichś tam ataków i oraz obrażeń od magii czy tam żywiołów. Ale nie, nie, nie. Dobra, mamy to ulepszone, więc przy tym sobie też pozostaniemy. A koleś jest wrażliwy na ogień, więc to będzie... Myślę też, że to będzie dobre rozwiązanie. Chociaż kurde, teraz mi coś przyszło do głowy. Przecież ja bym mógł z łuku strzelać. Nie wiem ile... Wiecie co, sprawdzę. Zobaczmy, czy mogę włożyć sobie łuk. I czy mnie to nie przeciąży przypadkiem. A łuk, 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 łuk. Gdzie jest łuk? W ogóle łuk smoczego jeźdźca. Ja mam Dragon Slayer Bow. To mnie zdecydowanie przeciąży, ale spróbujemy sobie podejść do tej walki właśnie w ten sposób. Zasięgu jakoś specjalnie dużego nie potrzebuję. Usuniemy sobie też Chociaż kurde, ta tarcza to by się może przydała. Ha. Dobra, jeszcze Dexterity Ring bym sobie musiał wrzucić. Pierścień wzmacnia ataki fizyczne, ale zmniejsza udźwig. Zwiększa siłę. Ja siły w tym momencie zdaje się nie potrzebuję. Ja bym potrzebował coś, co daje mi Dexterity, a to dawało mi... Kurde, który to był pierścionek? Zwiększa zręczność. Zręczność ukrywa przy przewrotach. Okej. Nie zadaje jakoś spektakularnie dużo obrażeń.
Co zostaniemy jednak przy tym, co mam teraz. Zobaczymy, jak mi z tym pójdzie. A jak nie, to będziemy myśleć, jak podejść do tematu inaczej, od drugiej strony. Dobra, gdzie ten skubaniec? Pomiędzy nogi musimy podejść. Pomiędzy nogi, kurde. Gdzieś jest. No, ale przydało się jeszcze trafić mu w głowę. O, udało się. Jest progres. Jest progres. O, fuck. Zginę. Ale jest progres. A jak myślisz? Epic. Muszę dać radę. Muszę to ogarnąć. Po prostu to będzie epickie zabicie smoka za pomocą łuku. Kiedy jestem rycerzem. Ojejku, jejku, przeżyj, przeżyj, to przeżyj, przeżyj, przeżyj. Au. Ostatni cios. Koniec! Wygrałem! <laughs> Z łukiem! Po prostu bosko. <laughs> Epicka walka. Ej, tylko mi nie mów, że to nie koniec. Błagam. Tylko nie to. Żebym tylko nie musiał z nim walczyć. O, w dupę. O, żeż w dupę.
Nie mam strzału. Strzały mi się skończyły, czajcie? Dwie butelki. No niby jak ja mogę pokonać? Ja kurwa nawet... Pięknie. Wow. Czyli że co, że niby łatwo było go pokonać, tak? Tak. Po prostu pierwszy etap walki, tak? Było łatwo przejść. Ja pieprzę. Boska. Nie mając w ogóle absorpcji. Gdzieś jest. Do bani. Ratuj się. Wow. Jeszcze na mnie leci. Fuck! Fuck! Nie wierzę. Ciekawe, czy mi zaliczy tego bossa. Nie, nie, no po prostu, no nie. Nie mam żaru skąd wziąć. Nie mam gdzie kupić żaru, żeby przyzwać. W dupę. Po prostu zajebiście. Chociaż nie, jakieś znaki się pojawiają. Fucking. Nie wiem w takim razie, do czego ten cholerny żar mi jest potrzebny, ale... Jakie to było żałosne. Po prostu to było tak żałosne, się w głowie nie mieści. Jestem ciekaw, czy pojawi się zwykły znak. Czerwonych nie chcę, bo to są przeciwni mnie. Dobra. Powiem wam tak. Muszę skołować skądś cholerny żar, żeby móc kurwa przywołać kolejnych ludzi. Tylko skąd ja mam ten cholerny żar wziąć? No, może coś tam będzie na dole. Oblećmy sobie to, może coś będzie. Oj, coś się pojawiło. Ale też czerwone gówno.
A że ja czerwonego nie chcę, ta. To wiecie. Jeszcze tutaj zginie. Będzie po prostu bosko. Kurwa, więcej was tu nie było? Boże! Co tam jest, że kurde tyle was tutaj było? Wzdycham ciężko, bo to, co ja odpieprzyłem teraz, przed chwilą, to jest po prostu jakaś mega porażka. Nic więcej. Tutaj w tym temacie po prostu dodać nie można. A jest tutaj coś czy nie? Dzieje się coś. 2400. Za nią wpada. No nie ma, no nie ma, kurwa, no nie ma. Tutaj przebiec nie mogę. I dalej mnie gonią, dalej mnie gonią, dalej mnie gonią. Gonią, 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 gonią. Spadnę i zginę. O, odpuścili? Patrzcie, odpuścili. Albo nie? O, tamten spadł. Spoko, fajnie. Też spadniesz? O, udało ci się. Dobiec. Zbliża się gest. Okej, ale tu nic nie ma. Myślałem, że coś tu będzie, ale nic nie ma. Bieda. Dalej nic nie ma. Z lewej, z prawej, niczego nie ma. Tutaj między tymi kolumnami może? Też bieda. Tu się jakiś duży koleś kręci. Tutaj, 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 tutaj. Też kompletnie nic.
Ech. Skąd ja niby mam wziąć żar? I będziesz siał znowu. Ech. Spieprzyłem. Nie robiłem rolki. Nie wiem, na co ja liczyłem. Naprawdę nie mam pojęcia, na co ja liczyłem. Piękny DPS. <laughs> Ale się nie udało. Za mało DPS-u zdecydowanie mu zadaję. Aaaa. Dalej zadaję mu za mało DPS-u. Nauczyłem mnie walczyć do końca, ale to się nie mogło udać. Fuck! Dawaj! Bez komentarza. W ogóle ten miecz trzymałem cały czas w jednej ręce. Dobra, to było krótkie. Jeszcze raz. Ajajajajaj. Nie zadaję mu więcej DPS-u. Szkoda, że tylko nie udało się więcej. Dobra, to jest ostatni raz. Dobra, jesteśmy ponownie. Dark Souls 3. I boss, nieszczęsny boss, jak on się nazywa? Bezimienny Król? Jakoś tak.
Powiem wam mniej więcej, co się wydarzyło w międzyczasie, bo szczerze nie miałem ochoty już tego nagrywać, a nagrywałem też to późno w nocy, bo nie dawało mi to spokoju. A przyfarmiłem sobie trochę Twinkle Titanite, czyli migoczącego tytanitu, żeby ulepszyć sobie tą broń. Brakowało mi dwóch sztuk. Teraz mam tą broń na plus 5, dlatego też, że miałem sztaby tytanitu, jak widzicie. Dwa dodatkowe migoczące tytanity spowodowały, że wbiłem na plus 4, bo potrzebowałem 8, miałem 6, dobiłem jeszcze 2, wystarczyło, no i na plus 5 sztaba tytanitu. Teraz mam maksymalnie wzmocnioną tą broń i myślę, że powinno być to wystarczające. Mam nadzieję, że będzie wystarczające, za chwilę się wszystko okaże. A muszę też sobie wrzucić jedną ciekawą rzecz. Pozwólcie tylko, że sobie... Oj. Mroczny znak. Wybierz cel, A, nie, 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 o nie, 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 nie. Zdecydowanie usuń. Czegoś takiego nie potrzebuję, co będzie mi usuwać. Ale zdecydowanie potrzebuję coś, co będzie mi dawało moc ognia do broni. To jest tak, posiadane 2 z 5 w zapasie 4, dodaję moc ognia. A czym różni się zawiniątko z węglową? Aha, to będzie chyba trwało dłużej niż zwykle. Ciało po sekcji, czarna przemian węgiel, dodaję chwilowo. No nie wiem. W każdym razie wrzucimy sobie to i zobaczymy, jak się sprawdzi na bossie. A musimy zobaczyć, jak się sprawdzi na bossie, tylko pozwólcie, że jeszcze się cofnę do ognicha, żeby mieć no, maksymalną ilość buteleczek. Mam nadzieję, że to się uda, kurde, bo serio mam dość. O ile w ogóle to zobaczycie. To jest w ogóle też myk. Czy to zobaczycie, czy wam pozwolę to zobaczyć. Na pewno zobaczycie walkę z bossem, a dokładnie moment, kiedy umieram, ale czy ten akurat fragment, kiedy to mówię, wiele... Czas pokaże. Najpierw lecimy. Najzwyczajniej to spieprzyłem od samego początku niestety. Ale pokombinujemy, spokojnie, ogarniemy to tak, żeby było dobrze. Tak, mam je na dwa strzały, niestety. A mogłem zrobić unik. Muszę się nauczyć wyczucia przy tym bossie. Zdecydowanie muszę się nauczyć wyczucia. Koleś. Wziąłbyś mi trochę odpuścił, co? Dobra, widzę, że zaczynam się powoli denerwować niestety. W stosunku do tego wszystkiego, co tutaj się dzieje. Ale nie tak miało to wyglądać. Zdecydowanie nie tak miało to wyglądać. A ja... Ale widzieliście, wytrzymałem dłużej, nie? Zdecydowanie robię coś źle, ale zjeżdżam mu coraz więcej hapsów. Przy każdej kolejnej walce zjeżdżam mu więcej hapsów. 20:45. Żyje? Nie żyje.
Jeden strzał. Bez komentarza. Bosko. Jeszcze lepiej. Fenomenalnie. Dobra, jeszcze ostatnia walka przed przerwą. Dobra, wrócimy jeszcze do tego. Bosko. Pięknie. Bosko. Nie weszło kombo w ogóle. Ogarnij, ogarnij teraz. Hop. Hehe. O kurde. Zieje, zieje, zieje. Hehe. Pięknie. Chyba wejdzie całe już. Całe życie wejdzie.
Tą część mamy za sobą. A, aha. Mało brakowało. Uciekaj. Uciekaj. Fuck. Haha. Kurde, może się uda. To się może udać. <laughs> Fuck! Udało się! O, w dupę. Ale walka. Wow, udało się. W końcu. <laughs> Nagrało się? Chyba się nagrało. Moje serducho. <laughs> Łatwo poszło. Za 555 razem. <laughs> Ale się udało. Pięknie. O, kuźwa, no. Nie mogę. W ogóle w jakim stroju ja to wygrałem? No po prostu epickie, epicka walka. Co to było? Wow. Wierzcie mi, że to jest straszna ulga dla mnie. Jest szansa, że dzisiaj w takim razie przejdę jeszcze tą grę.